Mięsny jeż. Cześć, jak się macie? Witam was bardzo serdecznie w Zapytaj Beczkę, czyli programie, który udowadnia, że w internecie nie ma głupich pytań i są tylko
Strasznie głupie filmiki.
Bazylion internautów zobaczył poprzedni odcinek i wszyscy byli jednogłośni.
Dlaczego ogórki małosolne nazywają się małosolne, a nie po prostu troszeczkę słone lub słone?
Z ogórkami małosolnymi jest taki sam problem jak z burakami cyfrowymi, cukrowymi. Ale buraki cyfrowe to jest dobry tytuł na cykl filmików. Możecie sobie użyć. Albo ze śledziem po japońsku. Polskie nazwy po prostu nie mają sensu. Na przykład zapytaj beczkę. Dlaczego pytamy beczkę, a odpowiadasz ty, Krzysiu? Bo tak. Chcesz, żeby odpowiedziała ci beczka? Najpierw pojedź do Japonii i zamów śledzia z sałatką jarzynową i z jajkiem. Powodzenia.
Dlaczego dziewczyny na powitanie całują się?
To, co teraz powiem, może zmienić życie wielu osób, więc uważajcie. Dziewczyny są czyste i dbają o higienę. Jako faceci naprawdę powinniśmy się cieszyć, że w ogóle mamy jakiś kontakt z nimi, bo jesteśmy bandą spoconych świń i owłosionych małp i kto wie czym jeszcze. Gdybym był dziewczyną, całowałbym się z innymi dziewczynami na powitanie. Będąc facetem chciałbym to robić, ale całować się z innymi facetami? Come on!
Co sądzisz o filmikach na YouTubie, które prezentują wyciskanie największego pryszcza na świecie?
Nie wiem, to Rock coś ostatnio nagrywał? Okej, okej, to było chamskie, ale nie śmieję się z Rocka, tylko śmieję się z ludzi, którzy nie rozumieją, że człowiek czasem ma pieprzyk na, na gębie, na przykład jak ja.
Kiedy się kończy miesiąc miodowy?
Kiedy on zapije z kolegami. Naprawdę, wtedy się kończy wszystko.
Jeżeli więcej sera to więcej dziur, a więcej dziur to mniej sera, to czy więcej sera to mniej sera?
Na to pytanie może nam odpowiedzieć tylko Sir Paul McCartney i jego piosenka Que sera sera.
Jaką polecasz pastę?
Do butów! Ale wam to widzę już nie trzeba polecać.
Bądź wykrz...
Czemu gołębie nie czytają słownika ortograficznego profesora Bralczyka?
Bo masz reklamówkę na głowie, to wszystko przez to. Powinniśmy wykorzystać potencjał gołębi. Gołębie nic nie robią, tylko siedzą na balkonie i się gruchają. Tak, powiedziałem gruchają. Z G na początku. I nie wiem, czemu powiedziałem się. Jestem za przywróceniem funkcji gołębi pocztowych. Poczta Polska potrzebuje pomocy.
Że jak wyjebie mojemu koledze gonga w łeb, to jego zaboli twarz czy mnie ręka?
Wiesz ty mały cwaniaku, będziesz mi tu bluzgał w programie i jeszcze będziesz groził koledze? Weź mu pogróź ciętą ripostą. To jest najlepsza broń. Zawsze ją stosowałem, jak byłem w podstawówce. Chyba że akurat osoba, z którą rozmawiałem, była silniejsza. Co miało miejsce prawie zawsze.
Dlatego często zabierali mi pieniądze na soczek. Dlatego teraz nie pozwolę ci krzywdzić kolegi i się weź w garść i przeczytaj książkę, tak jak ten koleś.
Jeśli mam całą półkę książek, to jestem kujonem?
Nie, to znaczy, że nie wiem, będziesz miał pracę w przyszłości czy coś takiego.
Czy lubisz obierać ziemniaki?
Obieranie ziemniaków to jest bezsensowna i głupia czynność, dlatego najlepiej jest dorobić sobie teorię i powiedzieć, że najbardziej się lubi e, ziemniaki pieczone w mundurkach. A macie obowiązki domowe. Lubię też, jak jest brudno.
Czy Krzysztof Ibisz kiedyś się zestarzeje?
Racjonalne żywienie, pięć posiłków dziennie, mięsny jeż, bla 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 bla. Nieważne, ważne ile on ma pieniędzy na sobie. Jak ja robiłem w zeszłym tygodniu dowcip, że niby tam yy, niekryty krytyk liczy hajs, to miałem dwadzieścia złotych, naprawdę. I wy mi wypominacie, że nie wiem, no, zarabiasz na YouTubie. O, macie.
Dlaczego ludzie kradną szczotki? Szczotki do kibla.
<laughs> To nie jest uchwyt na szczotkę do kibla, tylko na szczotkę do zębów przecież.
Jakie znasz techniki okładania moich kumpli szmatą?
Szmata to takie ostre słowo, starajmy się nie oceniać, to jest po prostu kawałek materiału, który lubi się dobrze bawić i nie wstydzi się tego, kim jest. O mój Boże, dlaczego wy wszyscy macie po trzynaście lat? Teraz już nie mogę sobie mówić żartów takich, jakbym chciał. Dorośnijcie!
Krzysiu, dlaczego mój kolega Dominik wygląda jak C T S G?
Cześć, jestem Dominik i wyglądam jak C T S G. Dlaczego taki jestem?
Ej, patrzcie, ten koleś wygląda jak C T S G. Kto tak uważa, łapka w górę.
Łapka w górę, łapka w górę.
O mój Boże, powinniśmy wam płacić za każdą łapkę w górę, którą wygenerujecie. Naprawdę nie dawajcie tych łapek w górę. Hmm.
Krzysiu, dlaczego w bitwie o Hogwart nie zestrzelono Voldemorta ze snajperki? Mów cksz!
W każdym wytworze kultury zostawia się trochę głupot po to, żebyśmy wszyscy mogli sobie potem flejmować na forum i kłócić się o to i uznawać, że czegoś nam tam brakuje i generować przez to jeszcze więcej hype'u. Prawda?
Jeżeli człowiek ma w komórce czterdzieści sześć chromosomów, to ile miały dinozaury?
Tyle co twoja stara, znaczy na serio, naprawdę. I tyle co ty.
Jesteś w stanie złapać zwykły długopis i to powtórzyć?
Ej, patrz, też tak potrafię. Trzymam. Huhu. Nieźle. Fajnie się trzyma ten długopis, kurczę. Uhuhu. Mięsny jeż. I to tyle. Dziękuję wam bardzo serdecznie za zobaczenie kolejnego Zapytaj Beczkę z odpowiedziami wideo. A za tydzień pytania tekstowe, czyli ci z was, którzy są zbyt brzydcy, żeby pojawiać się przed kamerą, też będą mieli swoje pięć minut. Zapraszam.
Na pytanie odpowiada, hej, tylko gada, hej Krzysiu, nie się, hej Krzysiu.
Pumsk.
Buncwyksz.
Ucwkrz.
Buncwyksz.